Panie trenerze, kilka słów o dzisiejszym meczu, poproszę.
Bardzo dziękuję za rywalizację zespołu z Międzychodu. Życzę powodzenia w następnych meczach. Przede wszystkim byłem bardzo ciekawy, jak zareagujemy po zeszłotygodniowej porażce. Mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego, jak przebiegał dzisiejszy pojedynek. Była bardzo duża agresja, praktycznie wszystkie założenia zostały zrealizowane. Graliśmy na dobrym tempie, tak w obronie, jak i w ataku. Dlatego to spotkanie rozstrzygnęło się tak dużym i przekonującym naszym zwycięstwem. Dziękuję.
Mariusz, jeżeli ty byś mógł kilka słów o dzisiejszym spotkaniu.
Zaczęliśmy od 14-0, co też tak trochę napędzało nas coraz bardziej i graliśmy agresywnie w ataku, tak jak trener powiedział, żeby jak najwięcej grać kontrą. No i staraliśmy się to robić, wygrana cieszy, ale mamy mecz w środę i teraz się koncentrujemy na Bydgoszczy.
Mariusz, patrząc na twoją grę, widać, że chyba atmosfera w zespole jest dobra. Też podejrzewam, że ten początek tylko to nakręca. Czy to jest jakiś kluczowy aspekt, myślisz?
Na pewno atmosfera jest przede wszystkim najważniejsza tak naprawdę w sumie w drużynie. Każdy wychodził dzisiaj i grał i co dawało nam radość z gry i jedziemy dalej.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie. Dzisiaj chyba wszyscy pograli i wszyscy popunktowali. Czy taki też był cel na dzisiejszy mecz?
No tak, na samym wstępie powiedziałem, że byłem bardzo ciekawy, jak zareagujemy po tej porażce z zespołem z WKK, bo troszeczkę pewnie nas i te wcześniejsze mecze, które żeśmy wygrali w okresie przygotowawczym i wyraźna wygrana też z Poznaniem, troszeczkę nas uśpiła, więc byłem ciekawy, jak dzisiaj właśnie zareagujemy. Odnośnie minut w dzisiejszym spotkaniu, no to jestem bardzo zadowolony, bo udało się rozłożyć praktycznie na wszystkich graczy, najdłużej bodajże tam około 24 minut, powyżej 20 minut trzech graczy, także tutaj pod tym kątem wszystko się bardzo dobrze rozłożyło. No na pewno następne spotkanie, które nas czeka w środę, bardzo wymagający przeciwnik. Ma nad nami na pewno przewagę czasową, gdyż rozegrał swój pojedynek w piątek. Mają więcej dni na odpoczynek, na przeanalizowanie i przygotowanie się do spotkania. No ale my to będziemy musieli zrobić w przyspieszonym tempie i mam nadzieję, że nam się uda też dobrze przygotować i zagramy dobre zawody w Bydgoszczy.
Dobrze, że trener wspomniał. Następny mecz z Bydgoszczą. Czy trener będzie miał jakiekolwiek sentymenty, żeby odnieść zwycięstwo?
No, oczywiście w każdym meczu się wychodzi i gra się o zwycięstwo. Przypuszczam, do czego tutaj <laughs> to pytanie uderzasz. Dojdzie do pojedynku z moim synem.
Już taki jeden pojedynek mamy za sobą, jak reprezentował klub decka Pelplin, gdy ja prowadziłem Sokół Łańcut, także na pewno troszeczkę nakręcania rodzinnego będzie, ale miejmy nadzieję, że u mnie cyfra z porażkami będzie dalej w liczbie 0 i tego się trzymajmy.